Cześć, witam. Dzisiaj będziemy zmierzać się z niedziałającą tą lampą tutaj w klapie bagażnika. A dokładnie chodzi o ledy, które nie świecą. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Tak, teraz o. W klapie świecą, w klapie nie świecą, a tutaj w błotniku świecą. Najczęściej są to zimne luty lub wypalające się ledy. I będziemy ją wymieniać. Zaraz Wam pokażę, jak to musimy po kolei zrobić. Mogłoby się wydawać, że to jest bardzo proste, natomiast jest troszkę rozbierania. Zdjąć tablicę rejestracyjną, tą blendę całą tutaj z tyłu. Zaraz Wam to pokażę. Ja już mam tutaj kupioną sprawną używkę, także będziemy ją wymieniać. Już podłączyłem, także ona świeci. No a może później spróbujemy tą moją starą rozebrać lampę i zobaczyć, o co tam chodzi. Czy to rzeczywiście zimne luty, czy może wypalone. I może też to nagram. Także widzimy się za chwilę. No i dobra, jak to dalej wygląda? Musimy zdjąć tablicę rejestracyjną, tutaj, która trzyma się na dwóch śrubach i plastikach. Raz, dwa. Oraz wykręcić tę śrubę Torx. To tyle z zewnątrz jest. Natomiast w środku musimy powyciągać tutaj te kołeczki po kolei oraz dwie śruby, które trzymają się tutaj w środku. Nie wiem, czy widać. Teraz może raz i dwa. To jest tak zwane trzymanie do zamykania rąk, jeśli nie jest elektryczne, u mnie jest elektryczna klapa. A sama śruba, a sama lampa trzyma się na trzech nakrętkach. To jest ósemka tutaj, ale żeby dojść do tych śrub, jedna jest tam schowana, trzeba zdjąć ten plastik. Dlatego się bierzemy za robotę. Ok, tutaj mamy już ten plastik zdjęty. E, może on sobie swobodnie zwisać na kablach, nie musimy go odpinać, bo jest on bardzo leciutki naprawdę. I teraz musimy y, zdjąć tą blendę. Ona jest plastikowa, trzyma się tak naprawdę na trzech śrubach. Jedna to jest ta, tutaj, którą już ją odkręciłem, o której już mówiłem. O. A dwie są od dołu. Dwie są od dołu. Tutaj też na kluczyk ósemkę. Jedna i druga jest tak samo z drugiej strony, także to odkręcamy. I musimy na zatrzaskach wyjąć tą blendę. A dlaczego ją wyjmujemy? Ano dlatego, że ta lampa nie wyjdzie nam inaczej, bo ona tu jest tak dalej i możemy coś połamać. Także zdejmujemy blendę, odkręcamy trzy śruby lampy i wyciągamy, wymieniamy. Tak to wygląda po zdjęciu tej blendy. Tutaj ona sobie leży i tak jak mówiłem, ona też jest na takich zatrzaskach, wystarczy lekko podważyć do góry, na pewno nic się nie połamie. Lampa wyjęta, wtyczka wypięta, stara lampa, nowa lampa sprawna. Zakładamy, montujemy. Cieszymy się świecącą lampą. I już mamy po robocie, lampa zmieniona. Nie nagrywałem tego, jak składać, no bo wiadomo, że w odwrotnej kolejności. Ledy widzimy, że świecą. Klapa też.
Także tak. Pozdrawiam.
Każdy z nas jest niewolnikiem, czy tego chcesz, czy nie.